Cześć! To jest Kurs Cudów. Ja nazywam się Jakub Witkowski i przeczytam dzisiaj dla Ciebie lekcję sto sześćdziesiątą ósmą. Twoja łaska została mi dana. Przyjmuję ją teraz. Taki jest tytuł tej lekcji. Bóg mówi do nas. Czyż nie powinniśmy mówić do Niego? On nie jest odległy. Nie podejmuje prób ukrywania się przed nami. To my próbujemy się przed Nim ukrywać i cierpimy, oszukując siebie. On pozostaje całkowicie dostępny. On kocha swojego syna. Nie ma żadnej pewności poza tą, ale to wystarczy. On zawsze będzie kochał swego syna. Nie ma żadnej pewności poza tą, ale to wystarczy. On zawsze będzie kochał swojego syna. Gdy jego umysł pozostaje w uśpieniu, on kocha go nadal. Gdy zaś jego umysł się budzi, on kocha go nigdy nie zmieniającą się miłością. Gdybyś tylko znał znaczenie jego miłości, nadzieja i rozpacz byłyby niemożliwe. Nadzieja byłaby bowiem na zawsze zaspokojona, a wszelkiego rodzaju rozpacz byłaby nie do pomyślenia. Jego łaska jest jego odpowiedzią na całą rozpacz, bo jest w niej pamięć o jego miłości. Czyż z radością nie dałby środków, poprzez które jego wola jest rozpoznawana? Jego łaska należy do ciebie poprzez twoje jej uznanie. Pamięć o nim przebudza się zaś w umyśle proszącym go o środki, dzięki którym jego sen się kończy. Dziś prosimy Boga o ten dar, który On najstaranniej przechowywał w naszych sercach i który oczekuje naszego uznania. Jest to dar, poprzez który Bóg schyla się ku nam i nas unosi. Samemu czyniąc ostatni krok zbawienia, instruowani Jego głosem uczymy się wszystkich kroków oprócz tego. Lecz w końcu On sam przychodzi, bierze nas w ramiona i odgarnia na bok pajęczyny naszego snu. Jego dary, łaski to coś więcej niż tylko odpowiedź. Przywraca wszystkie wspomnienia, które śpiący umysł zapomniał, całą pewność tego, co jest znaczeniem miłości. Bóg kocha swojego Syna. Poproś Go teraz, by dał środki, dzięki którym świat ten zniknie, a wtedy wpierw przyjdzie wizja, a zaledwie chwilę później poznanie. W łasce widzisz bowiem światło pokrywające cały świat miłością i patrzysz, jak lęk znika w każdej, z każdej twarzy w miarę jak serca się wznoszą i przyjmują światło jako swoje. Cóż teraz pozostaje, by opóźniać przyjście nieba chwilę później, chwilę dłużej?
Czegoż jeszcze nie uczyniono, gdy Twoje przebaczenie spoczywa na wszystkim? Dziś nastał nowy i święty dzień, bo otrzymujemy to, co zostało nam dane. Pokładamy naszą wiarę w dawcy, a nie we własnym przyjęciu. Uznajemy nasze błędy, lecz ten, który, którego, dla którego wszelkie pomyłki są nieznane, jest jednak tym, który odpowiada za nasze błędy, dając nam środki, byśmy je zarzucili i z wdzięcznością i miłością wznieśli się do Niego. On zaś zstępuje, by się z nami spotkać, kiedy doń przychodzimy. Daje nam bowiem to, co dla nas przygotował, a my to otrzymujemy. Taka jest Jego wola, bo On kocha swojego Syna. Modlimy się dziś do Niego, zwracając jedynie słowo, które On nam dał poprzez swój własny głos, swoje słowo, swoją miłość. Twoja łaska została mi dana. Przyjmuję ją teraz. Ojcze, przychodzę do Ciebie. Ty zaś przyjdziesz do mnie, który o to prosi. To ja jestem synem, którego kochasz. Tak oto przebrnęliśmy przez lekcję sto sześćdziesiątą ósmą. Twoja łaska została mi dana, przyjmuję ją teraz. Twoja łaska została mi dana, przyjmuję ją teraz. Ojcze, przychodzę do Ciebie, Ty zaś przyjdziesz do mnie, który o to prosi. To ja jestem synem, którego kochasz. Zapraszam dzisiaj do praktykowania myśli przewodniej i do kontemplowania myśli przewodniej i do przyjęcia łaski.